Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z D S J cztery. Oczywiście letnie zmagania widzów i ruszamy dzisiaj do Zakopanego. Rozpoczyna tradycyjnie Fafi osiem osiem dziewięć, zdobył pierwsze punkty, więc można powiedzieć, że misję swoją wykonałem w stu procentach, a teraz można skupić się na spokojnych, dalekich skokach. I rozpoczyna to Fafi, sto trzydzieści jeden metrów prowadzenie i z drugim numerem Szarik sto dwa spadł w klasyfikacji o jedną pozycję. No i Szarik sto dwa, uwaga, Szarik sto dwa, piękny daleki lot i tym razem to on <laughs> będzie liderem. Ski Jumper z numerem trzecim. Ładnie Ski Jumper. W ostatnim konkursie się spisał, zobaczymy, czy w, i w tym postara się powtórzyć wyczyn. No skok bardzo dobry i prowadzenie, no więc jak na razie klasyfikacja jest zgodna z, ze stanem faktycznym. Mati sto dwadzieścia dwa. No i jak Mati też wysoka parabola lotu, ale nie tak daleko jak poprzednicy. Ale mimo wszystko drugie miejsce, proszę bardzo. No Tami tutaj wygrał z Szarikiem i z Fafim. No i kolejny Wiesław Pytlas. O kurde, a mi się ziewło. Mm. A dopiero odcinek zacząłem. No, ciekawa zbieżność i Wiesław krótko, bardzo krótko. W tej chwili tylko Fafiego wyprzedza o dwie dziesiąte punktu zresztą. Miras. Miras też się nie potrafi podnieść tego lata. No szkoda z wielkiego skoczka zimą, no ale może na zimę znowu powróci, to się okaże. Szóste ostatnie miejsce Mirasa. Najgorsza nota, no ale sto trzydzieści cztery przecinek dziewięć to nie jest zła nota, nie zapominajmy. Kuba Fan. Oj, Kuba Fan chyba zepsuł jako pierwszy tak naprawdę skok, tak jest. sto osiemnaście przecinek cztery, no. Nie za dobrze. Janusz Wietrzy Balkon. Janusz Wietrzy Balkon i jest średnio, to nie jest dobry skok, czwarte miejsce. No po nim się troszkę więcej już spodziewałem. Sepson. Oj, Sepson. Ładniej, daleko, czy prowadzenie? Tak jest. Pierwsza nota powyżej stu czterdziestu punktów, choć skok nie był najdłuższy. No i teraz T P.
No to też będzie daleko, też będzie daleko, ładnie się położył na narty i nie wiem, czy nie będzie prowadzenia T P. Jest prowadzenie cztery dziesiąte punktu, najdalej sto trzydzieści trzy metry. Brawo. Sylwester Bimbofiołek. No jak Sylwester, nie. To jest za krótko. Dziesiąte miejsce przedostatnie. No to wiele wyjaśnia. Snajper. Uwaga, snajper. Nie, ujojoj. Bardzo słabo, jedenaste miejsce. Za krótko. Adon Mystic. Adon Mystic, nieźle, ale mogło być dalej. Dziewiąte miejsce, myślę, że to dobry, lepszy trochę skok był. No, zaskoczony jestem. Jędry. I uwaga, Jędry skacze przyzwoicie. No ale dziesiąte miejsce, co tu się dzieje? Menel. No i Menel chyba nie za bardzo wyjście z progu i krótko, bardzo krótko, trzynaste dopiero miejsce. No, coraz więcej skoczków nam tu odpada. Domix. Oj, będziemy mieć pierwszy chyba dłuższy skok tak naprawdę i będzie prowadzenie, tak mi się wydaje. sto trzydzieści trzy i pół, trzecie miejsce, przegrał notami, na pewno, to nie ma innej opcji, sześćdziesiąt dokładnie z T P, a dwie dziesiąte z Sepsonem. Trener Woźniak. Trener Woźniak, nie, to jest za krótko. Odpada na pewno, czternaste miejsce dopiero. No i Kari czterdzieści cztery. Kari lepsze wyjście z progu chyba od poprzedników, ale skok także słaby. Czternaste miejsce. No co tu się dzieje? Gajor dziesięć. Oj, Gajor lepiej chyba skoczy. Tak jest. W pierwszej czwórce jest, dopiero dokładnie na czwartym miejscu. I swoją robotę wykonał. Maryś.
Oj, czyżby prowadzenie było zagrożone? Chyba nie. To będzie za krótko. Szóste miejsce, sto trzydzieści dwa metry. Jeszcze troszkę tutaj przegrał z niektórymi. Bloodgamer sześćdziesiąt dziewięć. Oj, Blot chyba też dzisiaj spasuje, albo i nie. To nie jest zły skok wcale, <laughs> ale dziesiąte miejsce. Dlaczego to się zawsze łączy z tym? No i Maurycy. O, tu powinno być dobrze. Jest i będzie prowadzenie Maurycy. sto trzydzieści cztery i pół i najwyższa nota dwa i dwie dziesiąte punktu dokładnie przed T P. No, ale skok był przepiękny, to trzeba przyznać. Iwanowski. Iwanowski też nie najgorzej wypadł. Piąte miejsce. No i kolejny wędzony boczek z grilla. No przyzwoicie, nie powiem. I szóste miejsce, no. Jednak coś tu ruszyło, ale to połowa dopiero za chwilę przed nami będzie. Drawex. Drawex, Drawex. O, ale ładnie też. Zobaczymy noty. Szóste miejsce, noty także wysokie, więc dobrze. No i Maciek z dwudziestym szóstym numerem startowym. No jeden konkurs mu wyjdzie na dziesięć. No dzisiaj dobrze. Wygląda na drugie miejsce, proszę bardzo. O, co tu się wydarzyło, panie Maćku? No i Kapi. A Kapi nam spada i spada non stop w tej klasyfikacji. No i dzisiaj będzie awans, powinien być. Siódme miejsce razem z wędzonym boczkiem Grilla i Draweksem. No i Jakub Piekarski. No wydawało się, że Jakub wraca na właściwe tory, a tu znowu zaczął spadać nam Jakub Piekarski. Może dzisiaj się odbuduje znowu? No nie powiedziałbym, to nie był taki dobry skok. Czternaste miejsce co prawda jest, jak na razie, ale jeszcze trochę przed nami zostało. Limocy między innymi. No Limocy, ciebie może zabraknąć niestety. Dwudzieste drugie dopiero miejsce Limocego. No chyba cię zabraknie niestety w tym konkursie w drugiej serii. Water. Oj, Water, znowu to twoje wyjście z progu mnie przeraża. Dobry skok, nie, dwudzieste trzecie miejsce. Cieńko. Bogdan Sobala.
No i Bogdan. Pięknie, Bogdan! To jest na piąte miejsce, skakuje nam Bogdan. Brawo. Można się z czego cieszyć. Marcin Forneski. To Marcin nahypowany jest na zwycięstwa i ten skok potwierdza wysoką formę. W tej chwili czwarty, ale straty tu są niewielkie. I Hackelberg. Hackelberg nie, on odpadnie tutaj. Tego jestem chyba pewien. dwudzieste piąte miejsce dokładnie. No i teraz Mateusz Sport. Już Mateusz troszkę się podniósł nam. I teraz miejsce dziewiąte, więc także dobry występ będzie dzisiaj. No ale jeszcze trochę przed nami tu zostało ciekawych skoczków. Master Łukasz między innymi. Ale Master Łukasz chyba się nie będzie zaliczał do tego grona. Trzynaste miejsce. No tak mówiłem, a tu proszę sto trzydzieści dwa wyleciał nagle. Więc to nie jest zły skok. Kliks. Nie, Kliks to jest w dołku w tej chwili takim, że ciężko będzie go z niego wyrwać. Trzydzieste drugie miejsce, bardzo słabo. No bardzo będzie ciężko. Przebrzydły rogacz. Przebrzydły rogacz. Nie, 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 nie. To też jest za krótko. Dwudzieste pierwsze miejsce. No i teraz Mati. No, trzynaste miejsce, więc chyba spokojny jest. No i Darkness. Nie, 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 Darkness na pewno nie. Komuś właśnie dał awans. trzydzieste ósme dopiero miejsce. No i za chwilę wkroczymy do tych najlepszych. Zdzichu Wiadro jeszcze przed nami. Ładnie Zdzichu Wiadro. Spokojny lot. trzynasta lokata. Razem z Matim. I teraz Peca skacze. Oj, Peca, będzie tu daleko chyba. Nawet bardzo daleko. I miejsce trzecie. Skakuje nam na pudło Peca w tej chwili. No ale jeszcze trochę przed nami zostało. Michał zero siedem między innymi.
Też dobrze. Miejsce czternaste, no. Michał dzisiaj troszkę lepiej. Różne gry. Też się pnie nam tutaj w klasyfikacji. Zobaczymy, kiedy stanie w miejscu. Na razie wygląda to obiecująco. No ten skok już nie był taki piękny. Dwudzieste dopiero szóste miejsce. Razem z Bloodgamerem dokładnie. No i teraz Andrzej YouTube'a. Andrzej YouTube'a. Piękny lot! Jakby wrócił nam Andrzej YouTube'a z dalekiej wyprawy. Ale nadal Maurycy na prowadzeniu. To nic. Jest na drugim miejscu Andrzej YouTube'a. Jest w czołówce. Z Emil Solecki. Oj, też będzie daleko. No, ale chyba nie na podium. Dwudzieste miejsce, ale noty go tu zniszczyły. Ja tu mówię o podium, a on na dwudziestym miejscu dopiero. Masakra. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. Dobrze, on zrobił swoją robotę. Szóste miejsce dokładnie. I Daniel Groński. Uwaga, Daniel, Daniel, brawo! I mamy nowego lidera razem z Maurycym na tym prowadzeniu są. Duże brawa dla Daniela, ależ się Daniel tu nam odpala. I Mystic, jak on zaskoczy wszystkich swoją odległością, może inaczej poleci, no poleciał totalnie inaczej. trzydzieste piąte miejsce, no więc Mystic dzisiaj nie ma go. No Plotgamer w tej chwili trzydziesty, ale jeszcze zostało przed nami trzech. Real Tobi jako pierwszy. Ale Real Tobi chyba nie chce się znaleźć w trzydziestce. Skok bardzo słaby. Ale jest, dwudzieste ósme miejsce. Centralnie wbił się do tej trzydziestki. No i Ksawer. Ksawer Jabłuszko i wszystko będziemy wiedzieć. Oj, Ksawer, wyjście niezbyt dobre i o Jezu, czyżby to się stało? czterdzieste szóste miejsce Ksawera, no to jest sensacja według mnie. I to największa. No przebrzydły roga trzydziesty i teraz musi czekać, czy Jabłuszko awansuje do drugiej serii, czy nie.
Raczej będzie, jeżeli nie popełni żadnego błędu, będzie i to bardzo wysoko. Piąte miejsce Jabłuszko po pierwszej serii, a prowadzi Maurycy z Danielem Grońskim. To już nie jest sensacja. Trzeci Andrzej YouTube'a, czwarty Maciek, piąty właśnie lider Jabłuszko, szósty Peca, siódmy T P, ósmy Sepson, Martin Forneski, Rox V B dwanaście siedzi w basenie. Tak się prezentuje Dyszka w pierwszej serii, a w drugiej na, na szarym końcu mamy Janusza Wietrzybalkona, Reala Tobiego i Szarika sto dwa. Oni dzisiaj będą yy, mieli szansę jeszcze coś się poprawić. No i rozpoczynamy. Mamy dokładnie trzydzieści, więc każdy będzie dzisiaj zadowolony, bo każdy zdobędzie chociaż punkt. Janusz Wietrzybalkon. Pierwszy. No jeżeli zepsuje swój skok, to przywita się z tym jednym punktem i chyba tak też uczynił. sto dwadzieścia dziewięć metrów, bardzo krótko. No a ta z Real Tobi, tu powinna być odległość o wiele dalsza, ale zobaczymy. Będzie. Będzie! O proszę! sto trzydzieści sześć i pół, no i mamy rekordzik. Chcieliście tego rekordu na pewno, to Real Tobi wam go zagwarantował. On tym skokiem się wbije do dziesiątki, tak mi się wydaje. Zobaczymy zresztą. Szarik sto dwa, o Jezu! No Szarik, punkcik dzisiaj dla ciebie. Spóźnione wyjście z progu i w efekcie ostatnie jak na razie trzecie miejsce. Jakub Piekarski. No, żyje tym skokiem Reala Tobiego, ale o tym trzeba zapomnieć, trzeba lecieć dalej. Jakub Piekarski także nie odpuszcza i także dobry skok, drugie miejsce sto trzydzieści trzy i pół. No ale strata jest spora do Reala Tobiego. Mati sto dwadzieścia dwa. Mati sto dwadzieścia dwa, tak już odległościowo chyba nie skoczy daleko. Nie. Drugie miejsce co prawda udało mu się uzyskać przed Jakubem Piekarskim. Maryś. I czekamy na dalekie loty. Chcemy je ujrzeć, więc Maryś, jak najdalej poprosimy. No nie, to jest słabo. Czwarte dopiero miejsce. I teraz ski jumper. Ski jumper, ski jumper. Nie, też krótko. No, czwarte miejsce. No, myślałem, że coś więcej jednak pokaże nam. A tu taka klipa. Emil Solecki. Jest w drugiej serii, no ale to nie ta dziesiątka, który powinien być, ale za dużo nie awansuje. Piąte miejsce, no jak w ogóle awansuje, na razie traci. I teraz Gajor dziesięć.
Kajor dziesięć, piękny skok. Ale na czwarte miejsce. Lider niezmieniony, drugie i trzecie miejsce również. No może Master Łukasz to zmieni. No warunki się troszkę odwróciły nam. Nie ma tego wiaterku, który by tak bardzo pomagał. Ale można skoczyć w tych warunkach dobrze. Szóste miejsce Master Łukasz, no ale podium niezmienne. Mati. Dobry, dobry skok. Drugie miejsce, dwieście osiemdziesiąt jeden nota. Coraz bliżej tego Reala Tobiego są. Zdzichu wiadro. Zdzichu wiadro nie. Za krótko. Dziesiąte miejsce, ależ spadł mocno. Na szary koniec. Michał zero siedem. No przy dobrych notach mógłby objąć prowadzenie. Drugie miejsce jednak zabrakło jeszcze dwa metry. Ajajaj, robi się coraz ciekawiej. No Real Tobi za chwilę nam do dziesiątki wleci tym skokiem. Wędzony boczek z grilla. Nie, to będzie za krótko. No, powinien jeszcze tam komuś użyczyć punktów. Użyczył Januszowi Wietrzybalkonowi między innymi. No i teraz Dravex, również czternaste miejsce. Nie, nie przeskoczy. Już myślałem, leciał naprawdę ładnie, ale siódme miejsce w ostateczności. No i Kapi. Mówiłem o nim w pierwszej serii, że coś słabo mu idzie. Może się zrehabilituje dzisiaj tymi konkursami nieudanymi. Zobaczymy. Nie. Spadnie i to mocno. Na razie dwunaste miejsce. O jest. Trzecia dziesiątka wita. I Mateusz Sport. O nie, Mateusz, coś ty zrobił. Ależ się źle wybiłeś. I dwunaste dopiero miejsce. O Jezu, nic się tu nie chce zmienić w klasyfikacji. No widzicie to. Iwanowski. Trzynasty jest. I zobaczymy, czy on coś tu zmieni. No nie za bardzo. Wszyscy w tą samą dziurę lądują i dwunaste miejsce Iwanowskiego razem z Mateuszem Sportem. No i Domix. No wiatru nie ma.
Ale Domix, proszę, jak się postarał. I wskoczył na drugie miejsce, wskoczył. Nieważne, że Real Tobi dalej prowadzi. Bogdan Sobala. No za chwilę wkroczymy do tych najlepszych. Jeżeli oni sobie nie poradzą, to znaczy, że Real, to, Real Tobi jest głównym kandydatem dzisiaj do zwycięstwa. Bogdan Sobala chyba pierwszy i przeskoczy go. Nie zabrakło jeszcze ile? Dwie dziesiąte punktu Bogdanowi zabrakło. No ale jesteśmy coraz bliżej. Sepson, ósme miejsce po pierwszej serii. Wystarczy dobre wyjście z progu i dobry lot, ale to nie jest taki lot. Dziewiąte miejsce Sepsona razem z Draveksem. No i Marcin Forneski, on potrafi tak z dalszej pozycji zaatakować. Ale czy dzisiaj? No nie za bardzo. Już się bałem, że nie wyląduje. Osiemnaste dopiero miejsce Forneski. Dzisiaj trzecia dziesiątka cię zawita. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. To jest bardzo ważny skok. Bo oni tam między sobą walczą, jakby nie patrzeć, cały czas. I tutaj musiałby Rox V B wygrać z nim, a przegrywać będzie. Piąte miejsce. No, jeszcze za Michałem zero siedem ląduje. I teraz T P. No, nie mogą go przeskoczyć. No, T P to już w ogóle zepsuł swój skok. Już o tym nawet nic nie mówię. Dwudzieste drugie miejsce. Uszczęśliwił kolejnych. Peca. No, po Pecy to ja mogę się wszystkiego spodziewać. On potrafi naprawdę tutaj zabłysnąć. Ale nie dziś. Siódme miejsce to jest Max teraz, co mógł wyciągnąć. No a zobaczymy, jak lider odpowie na te wszystkie ataki. No, wylądował ładnie i trzecie miejsce, więc tutaj nie mógł pokonać ani Reala Tobiego, ani Bogdana Sobale, ale wskoczył na podium i to się dla niego chyba najbardziej liczy. Maciek będzie atakował z czwartego miejsca. Czy on jest w stanie tutaj odebrać coś? Nie, to jest za krótko. Spadek będzie, jedenaste miejsce Maćka. No i Andrzej YouTube'a. Jak nie on, to kto to może zrobić? Tylko on potrafi tak daleko latać. No i Andrzej YouTube'a chyba zabraknie mu. Czwarte miejsce jeszcze ląduje za Jabłuszko, dwie dziesiąte punktu. No dla Jabłuszko to się świetnie układa. No ale zobaczymy, Maurycy. Maurycy teraz bardzo ważny skok. On też potrafi zaskoczyć, tak jak w pierwszej serii zaskoczył, ale w drugiej nie będzie powtórki. sto trzydzieści i pół, dziesiąte miejsce, najlepszy, najgorszym opcji będzie jedenasty. A czy Daniel Groński sięgnie dzisiaj po zwycięstwo? Zaraz się okaże.
Chyba nie. Chyba jednak Real. Tak jest. Daniela chyba nawet na podium nie zobaczymy. Dziewiąte miejsce, Daniel. No szkoda wielka, bo miałeś szansę dzisiaj na zwycięstwo. No a konkurs wygrywa niespodziewanie chyba Real Tobi. Tym drugim skokiem naprawdę dowalił. Bogdan Sobala dwie dziesiąte punktu przegrał z nim. Jabłuszko trzeci, pół punkta przegrał. Andrzej YouTuba czwarty, piąty Domix, szósty Michał zero siedem, siódmy Rosław B dwanaście siedzi w basenie, ósmy Mati, dziewiąty Daniel Groński, dziesiątka zamyka Peca, więc dzisiaj największym przegranym wychodzi na to, że jest Ksawer. No niesamowita sytuacja. Trzy miejsca ostatnie, które dały punkty. Szarik sto dwa, trzydziesty, dwudziesty dziewiąty Wędzony Boczek z Grilla i T P dwudziesty ósmy. Spójrzmy na klasyfikację generalną, bo tutaj się zrobiło nazbyt ciekawie. Jabłuszko z czteroma podiami, ale oczywiście trzeciema miejscami ma czterysta siedemdziesiąt jeden punktów. Dalej Real Tobi czterysta czterdzieści pięć. No i później zrobiła się dosyć mocna przerwa. Ksawer i Jorksław B dwanaście siedzi w basenie. No tracą prawie sto punktów już, bo trzysta siedemdziesiąt sześć mają. Dalej Andrzej YouTuba trzysta siedemdziesiąt trzy podgonił, Daniel Groński trzysta siedemdziesiąt jeden, Mystic trzysta czterdzieści cztery, Emil Solecki trzysta czterdzieści jeden, Michał zero siedem trzysta trzydzieści cztery i Peca dziesiąty trzysta szesnaście. Na dole chyba za dużo się tutaj nie pozmieniało, nie. Fafi osiem osiem dziewięć, Szarik sto, y, Szarik sto dwa i Ski Jumper to jest ta, ten dół tabeli w tej chwili. No a ja w tym momencie żegnam się z wami, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i widzimy się za tydzień już w szesnastym konkursie no letnich zmagań widzów. Jesteśmy coraz to bliżej. Trzymajcie się, na razie, papa, hej!